Odczuwałam jakby tu w miednicy i w okolicach intymnych taki ucisk.
Obfite, bolesne miesiączki, bóle podbrzusza, um, uczucie takiego zalegania krwi w dolnej części ciała.
Nie było wyjaśnienia, nie ma infekcji, wszystko jest w porządku. No, można powiedzieć kolokwialnie, że taka moja uroda.
Lekarz powinien w sposób odpowiedni Was zbadać, powinien wykonać badanie, które jest wskazane u Was, czyli badanie żył miednicy mniejszej, jamy brzusznej.
Wyłączając tą żyłę sprawiamy, że krew płynie dobrymi drogami, można powiedzieć, no i dzięki temu ten problem powinien zniknąć.
Ten problem dotyczy podobno co drugiej kobiety po porodzie, ale tylko część z tych pacjentek odczuwa go naprawdę mocno. Żylaki miednicy mniejszej lub żylaki przymacicza mogą się dawać tak mocno we znaki, że ból uniemożliwia normalne życie. Problem w tym, że aby rozpoznać tę chorobę, potrzeba specjalisty, który zna się i na ginekologii, i na flebologii, czyli na badaniu żył.
Żylaki miednicy mniejszej są problemem bardzo powszechnym. Dotykają nawet do pięćdziesięciu procent kobiet po porodach. Są problemem, który polega na tym, że w okolicy miednicy mniejszej jamy brzusznej dochodzi do poszerzenia naczyń żylnych. Krew w tych żyłach zalega i powoduje przeciążenie kończyn dolnych.
Te objawy często nie są jakieś bardzo zaawansowane. Mo-, może to być pewien dyskomfort, rodzaj pewnych dolegliwości, które nie są jakoś bardzo uciążliwe i które występują po porodach i kobiety często sobie same albo ich lekarze prowadzący mogą tłumaczyć to w ten sposób, że po ciążach wielokrotnych mogą być pewne dolegliwości.
Niestety obecnie standardem jest wykonywanie badań ultrasonograficznych, czyli badań doplerowskich, którymi szukamy żylaków, jedynie do wysokości pachwin. Nie wykonuje się ich wyżej i przez to tych zmian nie diagnozuje się adekwatnie do ilości, w jakiej występują.
Pacjentka często do mnie przychodzi z problemem zupełnie innym, czyli z tym, co najbardziej widać, z żylakami na nogach. E, przy okazji podczas badania nóg ja stwierdzam, że widzę pewne cechy, które świadczą o tym, że te żylaki mogą nie wychodzić tylko z, nie skupiać się tylko na nogach, ale wychodzić również z miednicy.
Z punktu widzenia flebologa najważniejsze jest, abyśmy podeszli globalnie do tematu, czyli zrozumieli, że żyły nie zaczynają się na wysokości kończyn dolnych, tylko początek mają lub koniec dużo wyżej. Więc aby zdiagnozować pacjentkę w sposób odpowiedni, powinniśmy wykonać badanie U S G obejmujące nie tylko kończyny dolne, ale również miednicę mniejszą i jamę brzuszną.
Najbardziej uciążliwy w niektórych przypadkach jest ból, czyli ból podbrzusza, który jest w niektórych przypadkach dość intensywny i utrudniający nawet codzienne funkcjonowanie. Poza samym bólem przy staniu i siedzeniu typowe są też bóle przy stosunku albo po stosunku, ponieważ te sploty są w okolicy pochwy macicy I to prowokuje duże dolegliwości bólowe, może prowokować tego typu objawy. No i żylaki warg sromowych. Tu oprócz takich kwestii wizualnych, że po prostu widać te żylaki na wargach sromowych, też to prowokuje dolegliwości i objawy. To są takie chyba trzy najbardziej uciążliwe rzeczy i to jest coś, co sprawia, że pacjentki zgłaszają się z tym problemem.
Jeżeli u pacjentki występują nietypowe żylaki, czy tak zwane atypowe żylaki, żylaki miejsc intymnych lub żylaki nawrotowe, to powinno to na pewno wzbudzić zaniepokojenie u lekarza flebologa i w takich sytuacjach diagnostyka wyższych partii naczyń, czyli jamy brzusznej, miednicy mniejszej, powinna być obowiązkowa.
Ten problem, czyli żylaki przymacicza, nie dotyczy tylko kobiet po porodach. Miałem nawet ostatnio kilka pacjentek, które nigdy nie rodziły, a mają ten problem. Może to wynikać z wrodzonego braku zastawek i z pewnych zaburzeń hormonalnych albo jednego i drugiego. To jest dużo mniejsza grupa kobiet i mniej typowa, ale też jest to istotne. Co więcej, może to mieć wpływ u takich kobiet, które nigdy nie rodziły, na zmniejszenie płodności. I zabieg tego typu może być jedną z form leczenia, można powiedzieć, płodności. Nie jest to główny, e, główna przyczyna niepłodności u kobiet, no ale jedna z.
Bóle w dole brzucha czy obfite miesiączki to dla kobiety często sygnał, by szukać konsultacji u ginekologa. Często jednak z ginekologicznego punktu widzenia wszystko jest w porządku, a prawdziwy problem to zastój krwi w żyłach miednicy mniejszej. Ale tego nie każdy ginekolog musi być świadomy. Bardzo często zdarzają się pacjentki, które zupełnie przypadkowo y, mają objawy i niekoniecznie wiedzą.
Tak, pacjentki często nie wiążą objawów, które u nich występują, czyli bolesnych miesiączek, obfitych miesiączek, uczucia mm, pełności podbrzusza, na przykład podczas stosunku czy po stosunku, nie wiążą ich zupełnie z niewydolnością żylną. I te pacjentki trafiają do ginekologa, szukając przyczyny problemu w narządzie rodnym i faktycznie wykonując standardowe U S G przezpochwowe można powiedzieć, że macica, jajniki są prawidłowe, że nie znajdujemy tam żadnych mięśniaków, polipów, torbieli jajnika. Czyli teoretycznie możemy pacjentce powiedzieć, że ze strony ginekologicznej jest pacjentką zdrową i no, nie będzie to błędem. Natomiast e, o ile nie skierujemy właśnie tej głowicy, nie ocenimy tych e, żył przymacicza, możemy tego problemu nie wykryć. Natomiast ważną rzeczą jest tutaj do podkreślenia, że jakby ta ocena żył przymacicza też nie wchodzi w kanon standardowego badania ultrasonograficznego. Ja jeżeli widzę u pacjentki podczas wykonywanego badania problem, czyli że te żylaki są, dodatkowo pacjentka zgłasza, że ma objawy wynikające z tej niewydolności żylnej, czyli są to obfite, bolesne miesiączki, bóle podbrzusza, uczucie takiego zalegania krwi w dolnej części ciała. Ja taką pacjentkę wysyłam do flebologa bądź chirurga naczyniowego na dalszą diagnostykę. Informuję ją, że jest konieczność wykonania U S G dopplerowskiego naczyń żył kończyn dolnych. Jeżeli pacjentka ma żylaki przymacicza i temu będą towarzyszyć masywne żylaki na przykład kończyn dolnych, to taka pacjentka w określonych sytuacjach może mieć duże predyspozycje do nadkrzepliwości. Jeżeli u niej takie zakrzepy wystąpią, mogą mieć tutaj, mogą wystąpić naprawdę poważne powikłania, łącznie z zatorowością płucną.
Najbardziej widocznym objawem niewydolności żylnej są żylaki w nogach. To z tym problemem najczęściej pacjentki zgłaszają się do lekarzy i od tego rozpoczynają swoje leczenie. Ale zamknięcie żylaków w nogach bez leczenia żylaków miednicy nie jest do końca skuteczne. Nie likwiduje bólów podbrzusza, a żylaki na nogach i tak mogą powrócić.
Ja po prostu miewam bóle podbrzusza i bolesne miesiączki, ale myślałam, że to tak po prostu jest. Lekarze nic nie mówili na temat moich dolegliwości bólowych. No, bolesne miesiączki bywają, nie mam zdiagnozowanej endometriozy, no więc po prostu trzeba brać leki przeciwbólowe lub przeciwskurczowe no i tyle.
Dzień dobry, witam. To zapraszam, chwilę sobie porozmawiamy przed zabiegiem.
Jestem dziedzicznie obciążona, moja mama, tata, siostry mają żylaki w, w, po prostu w, w nogach. Na U S G dopplerowskim wyszło, że faktycznie mam w jednej nodze niewydolną żyłę. No i miałam już, byłam umówiona na zabieg laserowego usuwania tego żylaka, no ale rozpoczęła się pandemia, no i tak się wszystko odwlekło. No i potem poszłam do innej lekarki, no i ona stwierdziła, że tak naprawdę, ponieważ mam bardzo dużo takich masywnych pajączków po, na nogach, to może wskazywać, że ja mam żylaki w brzuchu. Skontaktowałam się tutaj z panem doktorem i mm, zlecił mi jeszcze zrobienie mm, wenografii żył, czyli tomografii y, z kontrastem. No i to też tam potwierdziło, że właśnie są te żylaki. I żeby mm, usunąć y, też y, żylaki w nogach, trzeba zacząć od usunięcia tych żylaków w, w jamie brzusznej. Tak jakby po kolei, żeby z tym wszystkim pójść, no to trzeba zacząć od brzucha. Gdybym zdecydowała się mm, zrobić ten zabieg u pierwszego lekarza, który po prostu zdiagnozował mi żylaki w nodze, wtedy sprawa by się dla mnie zakończyła na jakiejś tam tym laserowym usuwaniu żylaka w nodze i jakiejś skleroterapii i tyle, a myślę, że ten problem by po prostu powracał.
Zabieg embolizacji żylaków przymacicza polega na ich zamknięciu wewnątrznaczyniowym. To jest zabieg, który jest wykonywany w znieczuleniu miejscowym, czyli pacjent nie jest usypiany. Sam zabieg polega na tym, że jest nakłuwana pachwina prawa lub lewa, czasami ręka i pod kontrolą U S G dostaje się do żyły. To jest jedyna część, którą pacjentka czuje, to jest znieczulenie miejscowe, więc rodzaj nakłucia jest odczuwalny.
Później pod kontrolą już rentgena staram się dojść wewnątrz naczynia do żyły nerkowej, żyły jajnikowej, czyli żył, które się znajdują w obrębie jamy brzusznej. Dochodząc do tego miejsca, które jest problematyczne, czyli do tych żył miednicy, wpuszczam tam piankę, czyli rodzaj preparatu, który domyka żylaki i też zakładam coile, czyli małe sprężynki, które domykają te naczynia od środka. Problemem była żyła jajnikowa lewa, czyli taka, która mniej więcej w tej okolicy się znajduje. No i ta żyła jajnikowa jest w zasadzie w całości wypełniona coilami, pomiędzy coilami jest pianka i to powinno zapewnić jej zamknięcie. Wyłączając tą żyłę sprawiamy, że krew płynie dobrymi drogami, można powiedzieć, no i dzięki temu ten problem powinien zniknąć.
Jak szybko pacjentka będzie mogła wrócić do pełnej aktywności? Czy ona za chwilę, czy za piętnaście minut, czy dzisiaj, czy jutro?
W zasadzie po piętnastu minutach pacjentka wstaje, chodzi, funkcjonuje w miarę normalnie, aczkolwiek ja przez pierwszy tydzień, dwa zalecam wstrzymanie się od aktywności fizycznej, nie dlatego, że ona jest niemożliwa, tylko dlatego, że to wytwarza ciśnienie w jamie brzusznej, która może sprawić, że ten zabieg będzie trochę mniej skuteczny. Więc aktywność sportowa powiedzmy dopiero dwa trzy tygodnie po zabiegu. Zdarzają się pewne dolegliwości w podbrzuszu, ale to jest raczej wyjątek niż reguła. Powiedziałbym, że taka pełna aktywność pacjentek to jest kwestia dwóch, trzech tygodni, natomiast funkcjonowanie domowe, normalne funkcjonowanie to już zaraz po zabiegu w zasadzie dzień, dwa, takiego może być gorszego samopoczucia, jakieś dolegliwości ze strony głowy, czyli bóle głowy, ale to nie powinno być w jakiś istotny sposób wyłączające.
Po embolizacji poprawa jakości życia jest niemal natychmiastowa. Pacjentki przestają odczuwać ból, a co najważniejsze, mogą wrócić do aktywności, także sportowej, co przy braku leczenia żylaków miednicy mniejszej byłoby raczej niemożliwe.
Nazywam się Kasia Jabłonka. Na co dzień zawodowo zajmuję się marketingiem i promocją, a z pasji jestem instruktorem fitness. Nie wyobrażam sobie życia bez ruchu. Zupełnie inaczej funkcjonuję, kiedy się ruszam, kiedy mogę uprawiać sport, kiedy mogę biegać, kiedy mogę ćwiczyć. Od razu czuję te endorfiny i, i, i też jakby rozładowuję stres z pracy. Odkryłam problemy z żylakami dopiero w pierwszej ciąży. Nie był to bardzo dokuczliwy dla mnie problem, niemniej jednak no już zauważalny.
Wyszły mi żylaki na nogach i już odczuwałam jakby tu w miednicy i w okolicach intymnych taki ucisk. Natomiast w drugiej ciąży bardzo już miałam widoczne żylaki na nogach. Myślałam, że to jest kwestia tylko zrobienia nogi. Zrobiłam laserowe zamykanie żył na nogach, przy czym jedna noga po jakimś czasie otworzył się ten żylak, jakby znów jakby tam był problem ten naczyniowy. I cały czas czułam te objawy związane z miednicą, brzuchem, okolicami intymnymi. Ja tak chodziłam trzy lata, pytałam ginekologów, czy coś z tym da się zrobić. Oni rozkładali ręce. Pytałam chirurgów naczyniowych, to oni tylko, że oni tylko nogi. Pewnego dnia poszłam do lekarza na U S G brzucha, po prostu zwyczajne U S G brzucha, takie kontrolne, ponieważ ja bardzo pilnuję tych wszystkich medycznych kwestii, tej profilaktyki, więc raz na jakiś czas robię U S G brzucha. I ten lekarz, który robił U S G brzucha, pyta się mnie, czy ja czasem nie mam jakichś dolegliwości z miednicą związanych, albo z bólem brzucha, albo okolic intymnych. Ja mówię, no mam. A on mówi, no bo pani ma żylaki przymacicza. Trafił się fajny lekarz, usiadł ze mną przy komputerze i zaczął szukać kogoś, kto mógłby to zrobić. Bo on wiedział, jak to się nazywa, wiedział, że to się nazywa embolizacja, więc wiedział, czego szukać. Tak trafiłam do kliniki właśnie. Sam zabieg nie był bolesny dla mnie w żaden sposób. Jakby najboleśniejsze było ukłucie znieczulenia, więc jakby to tak jak szczepionka. To, co odczuwa się jakby w trakcie, co odczuwałam w trakcie zabiegu, to bardziej takie gilgotanie w środku brzucha. No i jakby od czasu do czasu tam musiałam nabierać powietrze i przytrzymywać. Jeśli chodzi o same objawy, takie te, te najbardziej dokuczliwe, które, które miałam, to y, zgodnie jakby z, z tym, co doktor mówił, rzeczywiście jakby bardzo się to polepszyło, mimo że ja mam to obustronnie, a zrobiliśmy tylko jedną stronę. I na rowerze jakby mam ten komfort jazdy i po całym dniu nawet jak stoję, biegam, ćwiczę, to jakby nie odczuwam e, praktycznie nic. Co ciekawe, jakby nawet zmniejszyła mi się obfitość okresów, e, więc to też jest super, bo po tych ciążach to często też słyszę od koleżanek, że po ciąży jakby mają takie obfite okresy. Ja też miałam i ciągle w anemię wpadałam, bo przy takiej utracie dużej krwi e, ciężko było to nawet suplementować tym żelazem czasami. I właśnie teraz mi się to y, naprawdę super y, wyrównało, bo robiłam niedawno nawet wyniki, y, morfologię i właśnie mam rewelacyjne wyniki.